I Krystian, czy ty widzisz, jak ja pięknie, magicznie wyglądam, bo się zbliża Halloween?
Ty jesteś czarodziej kola.
O! <laughs> To nie ja!
Ale to taką magię już mogłaś...
Przysięgam!
Taką magię mogłaś już sobie oszczędzić, okej?
<laughs>
Czemu ona jest ubrana jak bekon? What the fuck? A nie, to chwila, to jest taka koszula.
Bo przecież to jest piżama z jedwabiu!
Pijama, pijama party. Tak?
Krystian, to jest jedwab. Co ty się nie znasz?
Nie znwasz, nie znwamy się.
Nie znasz się?
Idę zagłosować szybko.
Ja też, ja też, ja też.
Na mapę Halloween. Mapa Halloween.
Dobra, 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 dobra.
No, nie zdążyłem.
Nie!
No i dupa.
O. Słyszeliście już o Letyshops, prawda? Dzięki tej wtyczce, robiąc zakupy, część waszych pieniędzy, które wydacie, wraca na wasze konto w formie cashbacku. Cashback, czyli zwrot pieniędzy, można wypłacić na konto bankowe lub PayPal. Letyshops działa na takich stronach jak Allegro, AliExpress czy sklepy z ubraniami. Ja ostatnio chciałam kupić sobie do pokoju takiego dużego różowego misia, który kosztuje aż 280 zł, ale z wtyczką mogę sobie łatwo sprawdzić, czy uda mi się na nim trochę oszczędzić. Allegro ma wiele kategorii i każda z nich ma inny procent zwrotu. No i jak widać, idealnie mój miś znajduje się w zakładce z zabawkami, więc zaoszczędzę prawie 10%, czyli w tym przypadku około 28 zł. Ja sama korzystam z Letyshops i jak widzicie, moje ostatnie zakupy w Adobe, które zrobiłam za mniej więcej 44 zł, zaoszczędziły mi aż około 16 zł, więc na pewno jestem z tego zadowolona, bo pomału odkładają mi się pieniążki na kolejne zakupy. Więc jeśli chcecie oszczędzać tak jak ja, skorzystajcie z mojego linku, który jest w opisie filmu. Konto jest zupełnie darmowe, więc rejestrujcie się i pochwalcie się, ile udało Wam się już zaoszczędzić.
Gdzie jesteś, halo?
Jestem na dachu.
Na dachu?
Tak. O, hejka.
Ha!
O, żaba gdzieś tu jest?
Ha! Frogge wyszedł! Niebieski Frogge!
Niebieski. O, i ma bekonowy włos.
Ma bekonowe włosy, jest najpiękniejszym froggem na świecie.
O Boże.
To jest Frogge Camper, wiesz?
Widzę właśnie. A wiesz, że ogólnie ja powinnam jeszcze mieć na swoich pleckach miotłę swoją?
Pan. Tak?
I gra mi nie pozwoliła jej wziąć. Uznała, że nie.
O. Oni chcą się wszyscy bardzo szybko wywalić. Pomagamy im? Oni sami się podnoszą.
Tak. W ogóle...
Frogge... Nie, oni sami się podnieśli, zobacz, nie ma problemu.
A ty widzisz w ogóle, że ta żaba jak tą buzię otwiera, to jest taka jakby trochę łysa?
W sumie trochę ta. W sensie łysa wewnątrz?
Tak?
Nie no, włosy jej uciekają.
Ktoś się poświęcił, żeby uratować Awka najlepiej na świecie.
O Boże. To jest awk?
<laughs> Tamten to był Awk.
O! Oj, oj!
Co jest, Olcia?
Spadłam z dachu. Żaba, czemu awka bijesz? Nieładnie.
Gdzie spadłaś? A tu jest... Palo, czarodziejko, uważaj!
Uważam na żabę.
Uważaj, bo cię zaatakuje. A chwila!
Uważam.
Żaba wlazła na dach! A! Ola, ratuj mnie, na dachu jestem!
Idę, tylko żaba cię pilnuje.
Zwijam się na dachu. Nie pilnuje mnie, ona pilnuje ciebie. O, chyba...
Aha, nie udało się wskoczyć, żaba nie umie skakać.
No już wskoczyła.
Uciekaj! A! Pamiętaj, że tutaj sprint jest w tej grze ogólnie. O Jezus, żaba się na nas wzięła.
Tak, tak.
A! Okej.
Uważaj, Ola, uciekaj!
Wiesz co? Uratował mnie sprint, ale już sprinta nie mam.
To dobrze, uważaj, goni cię znowu, Ola! Uważaj!
Żabo! Nie! <laughs> Tak, żaba mnie trafiła.
Trafił cię?
<laughs> Buchu. Boże, ona w ogóle kija to z takimi kolcami ma.
Nie ma.
Uważaj, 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 idzie za tobą. O nie, dobra, dobra. Ta żaba jest bardzo...
<laughs> Uciekaj, Ola!
Idę! Uciekam!
Gdzie ten żabol? Halo, bo ja go nie widzę. O, cześć, żabolut.
Cały czas tam na środku stoi.
Idzie do ciebie, O, a ty już go wymanewrowałaś. To jest taki, jestem takim asasynem, widzisz?
Ta. Gdzie jest żaba? O Jezu! O, dobra, dobra, ale nie idzie do nas, nie idzie do nas.
Za nami. Nie idzie do nas. <laughs> Ja jestem asasynem, Ola. Ja skoczę na niego z góry.
A mogę być z tobą?
Możesz być. Jesteś czarodziejką, asasynem.
O!
Co?
Boże, no.
To była trąbka. Trąbka to była, bo to był sygnał do odwrotu. O, ktoś się rozsypał, Ola!
O! O nie, trzeba pomóc, trzeba pomóc.
Tak? Ale pamiętasz, że masz jedno życie?
Tak. Aha, no to ja nie mogę pomóc.
No, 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 a tamta osoba może pomóc.
Teraz ja mogę.
Siema. Ja pomagam, ja pomagam, ja pomagam.
Ja też pomagam, ja też pomagam. Uciekamy!
Aha!
Krystian, diamenty znalazłam ogólnie.
Nice. O. Ktoś to, Ola, ktoś dostał w łeb i umarł.
No to nie fajnie.
Ola, żaba idzie tam gdzieś, do ciebie chyba.
O! Udało mi się!
O! 30 monet, gratuluję.
Ja? <gasps> Faktycznie!
Tak.
No i super.
Faktycznie, tak.
Łatwa ta gra jest. Łatwa. Dobra, Krystian, trzeba mapę wybrać, jak będzie. Szybko, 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 bo nie zdążyliśmy ostatnio.
Mapę?
Tak. Zobacz, mój skin obecnie jest taki taktyczny, że jak ktoś do mnie podejdzie, to nie widzi, jaki ja mam poziom.
No to tu są mapy. A no, bo to magiczny poziom.
Chodźmy tu, chodźmy tu, chodźmy tu, tu.
Gdzie tu? Mike Mansion. To jest posiadłość pana Kwacza. Wiesz jakiego?
Będą tu pieniądze?
To zależy.
No nie, no jest 4-4. Tu chodź, tu chodź, Ben.
No.
Ben Melk. O.
O!
Hejka.
Ola.
Będę żabką.
Ola, nie pierdź.
To nie byłam ja. Ile razy mam ci mówić?
No, nie wiem, czy mogę ci ufać w tej kwestii.
Musisz. Halo, no nie, no i ja by... Ale.
O, ale ci Ola współczuję.
Cześć, Karen.
To są takie miejsca, że tu nic nie widać. <laughs> Chyba że ty się już zrespiłaś.
Tak, hejka, jestem. Słyszę, jak ludzie pierdzą. Czy to dobry znak?
Bo to ze strachu to dobry znak.
Okej.
Ola, idę do domu. Znajdziesz mnie?
Ja jestem w domu, hejka. Boże, słyszę, jak ludzie biegają. A, widzę cię!
Gdzie jesteś w domu?
Widzę cię! Chodź tu! Ha, dobrze ci tak.
A, widzę, jak tam biegasz, żabola. No tutaj.
Halo, widzę cię. Ciebie też widzę. Hejka, naklejka. Ciebie też widzę. Ruda.
Nie, ja się schowałem. <laughs> Ja się schowałem, bo się boję.
A czemu ja w ogóle, patrz, ja idę, idę, idę i ja normalnie wyglądam.
Nie, ty jesteś żabą, Ola.
Ale nie, a jak stanę, to taka jakaś niższa się robię.
Nie, wydaje ci się. Ola, co tam maltretujesz ludzi?
Krystian, proszę... Proszę mi graczy nie podnosić! Uciekaj, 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 uciekaj. O!
Szybko, podnieś graczy!
Nie, nie podnoście graczy! Nie! A!
<laughs> Nie!
O! Dobrze! Dobrze! No jak wy się podnosicie?
Uciekam stąd.
Boże!
Uciekam.
Jezu, ja jeszcze mnie to spowalnia, jak ja...
Pomóżcie mi.
O Boże!
O, dziękuję.
O Boże!
Siema.
No nie wierzę!
Dziękuję.
Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Chodź tu.
Dziękuję, Olcia, że mi pomogłaś.
To nie ja.
To było bardzo miłe z twojej strony.
Przysięgam. Przysięgam, że to nie byłam ja.
Super dziewczyna jesteś.
Ludzie się tu w ogóle na zewnątrz chowają. Ja nie wiem, czy oni tak mogą?
Jasne. Wszyscy się chowamy.
Halo, no ja nic tutaj nie widzę kompletnie. O, Hej, Krystian.
Ja się tu chowam, nie widzisz mnie.
<laughs> Dobrze się bawi.
<laughs> Idź sobie, nic nie widziałaś.
Nic nie widziałam, nic nie widziałam.
<laughs>
O Boże, ktoś tam na dachu jest. Jak wejść na dach?
Nie wiem, Ola.
Zakładam, że po schodach, Krystian, takich podstawowych rzeczy nie znasz?
O, dobra. Nie podchodź, bo skoczę, Ola.
<laughs> Czy to jest groźba?
<laughs> Tak, nie podchodź, bo skoczę.
O, hejka!
Nie możesz podejść, bo skoczę.
Ale dostać. O! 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 Dzień dobry!
Co ty tam? O, na dach weszłaś, widziałam.
Ej. <laughs>
Tak?
Krystian, kiedy zmieniłaś płeć? Przepraszam.
Ja nigdy, broń Boże, ja nie śmiałem nigdy zmieniać płci.
<laughs> Nie?
To jest...
Chodź tu! Dobrze.
No, jakby wiesz. Cześć, Ola. Nie widzę cię.
Hejka.
Gdzie jesteś?
Szukam niebieskowłosej, bo się chowała przede mną i ją teraz zabiłam.
Dobra, idę ci pomóc.
Haha!
Idę ci pomóc. Znajdę kogoś.
Tu wygląda, jakby ktoś był.
Tu jest, tu jest, tu jest! Tu, przy mnie! Tu, tam pobiegła!
Gdzie? Tam? Dobra, dobra! Ła! O!
Słyszę jakieś wybite okna. Co ty tam robisz?
To ja.
Tylko widzę, jak dechy wylatują z domu. Ała, jedna we mnie trafiła!
To ja rozwalam okna! <laughs>
<laughs> Wandal! Ola, jeszcze ci jedna osoba została.
A gdzie jest ta jeszcze jedna osoba?
Poza mną. No skąd ja mam wiedzieć? Ja jestem Ezio Auditore da Pierdonte.
Mam tylko 30 sekund, żeby ją... Nie znajdę jej. Nie ma opcji, mam 30 sekund na ten cały dom.
No dobrze. No dobrze. Mnie też nie znajdziesz. O, jest tutaj, tu gdzie była tamta.
Boże, myślałam, że... No nie! Nie zdążę! A!
Widziałaś ją chyba. O, nieważne.
Zdążyłam. Chodź, teraz ty, teraz ciebie biorę.
Nie.
Dawaj, chodź, chodź.
Mnie nie możesz. Nie.
Wygram, wygram to
Odejdź, odejdź, bo skoczę! Skaczę!
A! Nie! <laughs> Wracaj! No nie!
<laughs>
Dlaczego?
Uciekłem. Taktycznie.